Prince Harry rzuca bomę, czy król Karol miał związek ze śmiercią księżnej Diany? Korona, zawsze wierzyłem, że mój ojciec miał coś wspólnego z tym, co się stało. To zdanie, wypowiedziane drżącym głosem przez księcia Harry'ego podczas prywatnej sesji terapeutycznej, wstrząsnęło światem. Ogień, wyciek nagrania, brak reakcji Pałacu Buckingham i milczenie, które mówi więcej niż słowa. W tym reportażu śledczym ujawniamy lupa pochylona w prawo niewyjaśnione sprzeczności nocy śmierci księżnej Diany. Złamane serce, narastający bunt Harry'ego wobec systemu, otwarty folder, nowe ślady, świadectwa i dokumenty, które nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego. Skrzyżowane miecze, konfrontacje z królem Karolem i dramatyczną decyzję o odejściu z rodziny królewskiej. Kamera filmowa to nie jest historia o królewskim buncie. To opowieść o prawdzie, która nie daje spokoju, i o dziedzictwie Diany, które żyje w głosie jej syna. Prince Harry rzuca bombę. Dlaczego opuścił rodzinę królewską i jaka jest szokująca prawda o jego decyzji? W atmosferze, która drżała od niepokoju, świat obiegła informacja, która zdawała się trącić mury tradycji. Prince Harry, syn ukochanej księżnej Diany, wypowiedział słowa, które wstrząsnęły nie tylko elitami, ale całym społeczeństwem. Nagłówki i ekrany telewizyjne pulsowały dramatyzmem, a internet rozbrzmiewał echem oskarżeń, że król Karol trzeci miał swój udział w tragedii śmierci matki Harry'ego. To nie była kolejna plotka z marginesu, to był głos człowieka, który przez lata skrywał ból, wątpliwości i niewyjaśnione tajemnice. Tajemniczy sygnał z przeszłości. W niewyobrażalnej atmosferze chaosu i cichej paniki, niespodziewana wiadomość głosowa, nagrana podczas prywatnej sesji terapeutycznej, rozprzestrzeniła się w sieci. W niej, głos wyraźnie przypominający Harry'ego, drżał emocjami, wyznając, zawsze wierzyłem, że mój ojciec miał coś wspólnego z tym, co się stało. Na początku nie mogłem tego wypowiedzieć, choć wielu zdawało się uważać to za przypadek generowany przez algorytmy, autentyczność głosu, jego surowość i szczerość nie pozostawiały złudzeń.
Milczenie Buckingham Palace nie przyszło w postaci wypolerowanej negacji, zapanowała próżnia, która tylko potęgowała pytania. Mroczne cienie tragicznej nocy. Historia sięga do nocy trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy to tuż po północy w Paryżu, księżna Diana i jej towarzyszka, Dodi Fayed, uciekły tylnym wyjściem hotelu Ritz, próbując uniknąć nagminnych paparazzi. W czarnej Mercedes-Benz S dwieście osiemdziesiąt za kierownicą znajdował się Henri Paul, mężczyzna znany w kręgach hotelowych jako niezawodny strażnik. Jednak los miał inny plan, gdy pojazd z impetem wjechał do tunelu Pont de l'Alma, doszło do katastrofalnego zderzenia. Flesze aparatów błyskały niczym pioruny, a śmierć i chaos mieszały się w jednym dramatycznym momencie, który na zawsze zmienił bieg historii. Niewyjaśnione sprzeczności i milczenie instytucji. Dla młodego Harry'ego, świadomego od najmłodszych lat niewyjaśnionych niuansów tej tragedii, wydarzenia tamtej nocy stały się początkiem obsesji. Dlaczego nagrania z kamer C C T V zniknęły? Dlaczego ochrona księżnej została pozbawiona interwencji? Dlaczego reakcja rodziny królewskiej była chłodna i zdawkowa? W miarę jak lata mijały, te pytania nabierały mocy. Oficjalna narracja, przedstawiana z zimną precyzją, nie potrafiła zaspokoić rosnącej potrzeby zrozumienia, zarówno w oczach samego Harry'ego, jak i społeczeństwa, które zaczynało dostrzegać, że za fasadą protokołu kryje się coś więcej niż tylko tragiczny wypadek. Droga od posłusznego syna do buntowniczego poszukiwacza prawdy. W młodości Harry był uciszanym świadkiem, zmuszonym do przyjmowania wersji wydarzeń narzuconej przez instytucję, która priorytetowo traktowała obraz ponad ludzkie uczucia. Nie mógł otwarcie zadawać pytań ani kwestionować status quo, jak to często bywało w zamkniętym świecie protokołu i etykiety. Jednak wraz z dojrzewaniem, ból, gniew i poczucie zdrady zaczęły przerastać narzucone milczenie. Krytyczne myślenie, prywatne sesje terapeutyczne, a zwłaszcza wsparcie Meghan Markle, stały się katalizatorem przemiany.
Meghan, wychowana w świecie, gdzie mówienie o emocjach było normą, otworzyła przed Harrym zupełnie nowe horyzonty, pozwalając mu nie tylko rozmawiać o swoich traumach, ale i szukać odpowiedzi na pytania, które przez lata były zakopane głęboko we wnętrzu. Ucieczka od tradycji i narodziny nowej narracji. Decyzja o odejściu z rodziny królewskiej nie była impulsywnym wybrykiem, była świadomym wyborem, wyrazem buntu przeciwko systemowi, który od lat zaciskał gardło prawdzie. Harry i Meghan postanowili stawić czoła nie tylko medialnemu szumowi, ale przede wszystkim instytucjonalnemu milczeniu, które utrzymywało niewygodne tajemnice w ukryciu. Wypowiedź, która zmieniła wszystko, ujawniła nie tylko osobiste cierpienie syna ukochanej księżnej, ale i wskazała na głębsze mechanizmy władzy, w których chroniona była reputacja ponad ludzkie życie. Ostateczne pytanie, które zaczęło tętnić w sercach milionów, brzmiało, czy król Karol trzeci mógł mieć udział w śmierci księżnej Diany? Śledztwo, tajemnice i poszukiwanie sprawiedliwości. Po publicznym wyznaniu nastąpiła seria dramatycznych wydarzeń. Harry rozpoczął własne śledztwo, zatrudniając prywatnych detektywów, nawiązując kontakty z dziennikarzami oraz rozmawiając z byłymi funkcjonariuszami ochrony. Każdy szczegół, każda niespójność, od brakujących nagrań, przez zmieniane zeznania świadków, aż po tajemnicze dokumenty ukryte za warstwami biurokracji, tylko potęgowały przekonanie, że oficjalna wersja wydarzeń jest jedynie cieniem prawdy. W miarę jak kolejne elementy układanki zaczynały się ujawniać, dramatyzm sytuacji osiągał nowe szczyty. Każdy nowy dowód był jak iskra, która zapalała ogień sprzeciwu wobec systemu, w którym lojalność wobec instytucji zdawała się ważniejsza niż sprawiedliwość. Konfrontacja, rozłam i nadzieja na nowy początek. W kulminacyjnym momencie, w zaciszu Clarence House, doszło do ostatniej, przełomowej konfrontacji. Pełen emocji i bólu Harry, nie mogąc już dłużej trzymać w sobie pytań, zapytał swojego ojca, króla Karola, o to, co naprawdę wiedział. Odpowiedź była lodowata, a milczenie, które je nastąpiło, wyrażało więcej niż tysiące słów.
To milczenie stało się symbolem rozpadających się więzi, zwiastunem nieuchronnej zmiany. Decyzja o odejściu z rodziny królewskiej była aktem ostatecznego wyzwolenia, wyborem między obowiązkiem a prawdą, między lojalnością wobec tradycji a ochroną własnej duszy. Harry, odchodząc od tytułów i przywilejów, wybrał życie, w którym mógł być autentyczny, wolny od zgiełku narzuconych reguł i milczenia. Epilog, pytania, które nie dają spokoju. Historia, która zaczęła się od tragicznej nocy w paryskiej tunelu, nie kończy się wraz z upływem lat. To opowieść o bólu, zdradzie, buntowniczej miłości i nieustannej walce o prawdę. Prince Harry nie obiecuje zemsty, pragnie jedynie, by świat poznał niepełną, lecz realną historię. Czy instytucja, której fundamentem była ochrona wizerunku, zdoła przetrwać falę niepokojących pytań? Czy królestwo, oparte na tradycji i milczeniu, odważy się zmierzyć z własnymi demonami? Odpowiedzi na te pytania pozostają otwarte. Jedno jest pewne, głos księżnej Diany, choć fizycznie nieobecny, żyje dalej w sercu jej syna, a jego walka o prawdę rzuca nowe światło na mroczne tajemnice władzy. Zakończenie. Dziś, kiedy granice między oficjalną narracją a bolesną rzeczywistością zaczynają się zacierać, opowieść o Prince Harrym staje się symbolem nie tylko osobistego buntu, ale także globalnym apelem o przejrzystość i odpowiedzialność w instytucjach władzy. W obliczu pytań, na które odpowiedzi zdają się być wypalane przez milczenie, historia księżnej Diany i jej syna przypomina, że prawda, choć bolesna, niejednokrotnie dramatyczna, jest jedynym światłem, które może rozproszyć ciemność. To opowieść o odwadze, o wyborze między milczeniem a głośnym krzykiem prawdy i o nadziei, że nawet najtwardsze mury milczenia kiedyś ulegną prawdzie. Czy jesteśmy gotowi, by zajrzeć za kurtynę tej historii? Czy możemy zaakceptować, że nawet najpotężniejsze instytucje mogą upaść, gdy prawda zacznie przemawiać? W świecie, w którym tytuły i przywileje ustępują miejsca autentycznym ludzkim emocjom, Prince Harry udowadnia, że czas milczenia minął, a historia, choć pełna bolesnych ran, wzywa do nowego początku.